To jest królestwo przygody całego zespołu. Mamy dużo pięknych strojów, dużo wyjazdów, dużo wesołości, przygód. Z młodymi ludźmi się człowiek nie starzeje, bo z młodymi ludźmi się inaczej pracuje, bo oni zawsze coś nowego i przyniosą i powiedzą.
Dzień dobry, pani Marto.
A dzień dobry. A, przyszedł.
Przyszedłem wybrać strój beskidzki.
Nie ma sprawy. Nie ma sprawy.
Mamy coś tutaj ciekawego.
Tak, mamy, mamy.
O.
To jest twój.
I jeszcze kapelusz. Super. Polska gola! Polska gola! Ten strój uratował nam honor. W tych strojach byliśmy podczas meczu Polaków ze Stanami Zjednoczonymi na Mistrzostwach Świata w Korei i mecz ten oczywiście wygraliśmy. Wszystko zaczęło się tak naprawdę w Moskwie na lotnisku, gdzie razem z Koreańczykami oglądaliśmy mecz Polska-Korea i efekt końcowy był taki, że Koreańczycy na pocieszenie musieli nam postawić sakę. Kiedy przedstawialiśmy się innym krajom i Koreańczykom, na wieść o tym, z jakiego kraju pochodzimy, odpowiedź była zawsze ta sama: I'm sorry. Na mecz z Portugalią pojechaliśmy ubrani w stroje krakowskie, z wielkim zapałem, werwą i animuszem. Szybko podcięli nam Portugalczycy skrzydła.
Proszę Państwa, padła bramka dla Portugalii.
Codziennie mieliśmy w Korei parady, koncerty i jako zespół byliśmy wysoko notowani i wszyscy życzyli nam, żeby piłkarze zagrali równie dobrze, jak my tańczymy. Przyszedł mecz ze Stanami, na który postanowiliśmy pójść w strojach beskidzkich, żeby swoim animuszem i góralską mocą ich wesprzeć i na szczęście udało się.
Nasza piłka złapa, Ewa prawie złapała. Rzucaj! Ewa, oddaj piłkę! Chodźcie do nas!
Zaraz po meczu ze Stanami wyszliśmy oczywiście pełni euforii, radości. Chcieliśmy spotkać się z piłkarzami, żeby im bezpośrednio pogratulować. Byli oddzieleni ochroną, barierkami, natomiast jak zaczęliśmy krzyczeć, śpiewać i zobaczyli nasze kolorowe stroje, momentalnie do nas podeszli.
Pani Marto!
Słucham.
Dzień dobry, Pani Marto. Chciałam księstwo wybrać.
A, dzień dobry, Olu, dzień dobry. A, księstwo.
Ten kolor.
Czekaj, zaraz ci dam.
Ale chwilę.
Aha, Ziemia lila, tak?
No, o, tak, tak, tak.
A to tu, proszę bardzo.
Jest, jest. Dobra.
No, to jest twój, proszę bardzo.
To jest mój.
To jeszcze kolię.
Kolia będzie w woreczku.
Dobrze, aha, racja, masz woreczek.
Dziękuję.
To weź sobie woreczek, no i masz wszystko.
Te stroje spełniły swoją pokojową misję właśnie tam, na wzgórzach Golan, wśród żołnierzy. Żołnierze wyjątkowo zareagowali, kiedy zobaczyli grupę młodych dziewcząt. Opiekowali się nami w dobrym tego słowa znaczeniu i naprawdę zachowywali się jak prawdziwi dżentelmeni. Zostaliśmy zaproszeni <laughs> na patrol, ale wycieczka miała swoisty charakter, ponieważ zostaliśmy wpakowani i upchnięci w wóz. I naprawdę mieliśmy okazję doświadczyć tych warunków, w jakich żołnierze muszą to odbywać.
Co tak się dzieje?
Naszym chłopcom szczególnie chyba zaimponowali żołnierze tam przebywający. Również starali się na ich wzór dostosować do wymogów służby.
Bardzo to już lekarstwo. Lekarstwo z kantyny. A będzie zapitka?
Ścielili łóżka, starali się dochować wszelkich punktualnych terminów zbiórek, wszelkich komend.
Panie Chorąży,
Nie, no dziękuję, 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 dziękuję. No bardzo ładnie, bardzo ładnie, gratuluję.
Dziękuję.
To jest tutaj głębia wojskowa, a tutaj głębia twórcza.
Tak, to jest szeregowy kołtun.
W Jerozolimie byliśmy dzięki uprzejmości żołnierzy. Od razu przekraczając progi tego miasta, czuje się niesamowicie inny nastrój. Każdy na swój własny sposób to odebrał. Poruszyło mnie przejście przez bramę damasceńską, przez którą właśnie Jezus wszedł do tego miasta. I oczywiście przemierzanie w tłumie drogi krzyżowej. W takim upale, skwarze, w tym kurzu, przemierzanie tej samej drogi jest niesamowite.
To tutaj święta Weronika ociera pot z twarzy Chrystusa.
Z Morza Martwego oczywiście skorzystały dziewczyny, licząc na niesamowite właściwości błota. Potwierdzam, jest to niesamowite uczucie.
Agnieszka, czy ten stopień zaciemnienia to jest twoje marzenie, żeby się tak opalić?
W ogóle samo Morze Martwe, które rzeczywiście jest słone w niesamowity sposób i jego po prostu wyporność, <laughs> kiedy człowiek nawet nie potrafiący pływać, może się położyć i swobodnie czytać gazetę, robić po prostu cokolwiek, a woda robi swoje.
Ale piszą!
Proszę, tutaj czytelnia.
Temperatura wody ma 80 stopni.
Proszę, proszę, kogo tu mamy?
No, chcieliby jeszcze zdjęcie, czego im jeszcze dać, co? A może wam wodę osłodzić, co?
W pobliżu znajdowała się wyjątkowo naszpikowana sprzętem szpiegowskim góra, właśnie góra Szpiega. Fotografowanie i w ogóle jakiekolwiek po prostu zakusy, żeby ją uwiecznić, były pod ciężkimi groźbami zakazane, aczkolwiek chyba niektórym się to udało. Żołnierze nie chcieli się z nami rozstać, zorganizowali nam niesamowite pożegnanie. Tańcom i zabawie po prostu nie było końca.
Dzień dobry, pani Marto.
A, dzień dobry, Pawełku, dzień dobry.
Dzień dobry. Potrzebuję pas do Krakowa.
I co ty potrzebujesz? Pas do Krakowa, nie ma sprawy.
Wybierzemy coś?
Dostaniesz pas do Krakowa.
Może będzie dobry.
Na pewno. A nie to zmienimy i damy inny.
Przymierzymy.
Próbuj, no.
Będzie?
Na pewno będzie elegancko.
W tym krakowskim stroju, który mam na sobie, wskoczyliśmy w nowe tysiąclecie. Zespół miał ogromną przyjemność i okazję polecieć na Tajwan i tam spędzić czas świąt Bożego Narodzenia i sylwestrowy. Po przylocie na lotnisku dowiedzieliśmy się, że będziemy rozdzieleni i będziemy mieszkać u rodzin tajwańskich. Moja przybrana mama była młodsza ode mnie, ojciec niewiele starszy.
Holiday. Takie rodzinne święta. Proszę bardzo. Proszę bardzo, jest impreza.
Trzeba się było przekonać do ich posiłków, bo też wyglądały dosyć dziwnie i w zupie pływały różne kończyny, muszle. Smak był troszkę dziwny. Niemniej jednak warto tego spróbować. Dla wielu z nas to był pierwszy kontakt z pałeczkami, którymi trzeba było się posługiwać na co dzień i chcąc cokolwiek zjeść, trzeba się było tego nauczyć.
Mama to wszystko potrafi ugotować.
Niezapomnianym, wyjątkowym przeżyciem była Wigilia tegoż roku. Wigilia spędzona w ekstremalnych warunkach, przy paluszkach, herbatnikach bądź też piernikach. Trzeba było użyć mocno wyobraźni, żeby wyobrazić sobie te wigilijne potrawy. Było ogromne wzruszenie, były życzenia. Chyba myślę, że pozwoliło nam to w tak pełni przeżyć to święto.
Okay, so I wish you will be very happy.
Sylwester, Nowy Rok Przełomowego roku 2000, wkroczenie w nowe tysiąclecie, również w tym stroju, również w ekstremalnych warunkach, bo spędziliśmy go w ferii świateł, sztucznego śniegu, laserów, sztucznych ogni. Co godzinę bądź dwie witaliśmy nowy rok danego kraju, bo też w naszym towarzystwie byli ludzie z różnych stron świata.
Dzień dobry, pani Marto.
A dzień dobry, Ewuniu.
Pani Martusiu, proszę mi pomóc do tego stroju. Potrzebowałabym wianeczek z taką. O,
Ten ci dam.
proszę zobaczyć.
Proszę.
Będzie dobry, nie? Nie spadnie.
Tak, no nie spadnie na pewno.
Dobra, super. Strój śląski kojarzy mi się przede wszystkim z wjazdem do Brazylii, bo jak na stadionie w Kujabie zagrali nam 3 razy szybciej playback, to po prostu wianki leciały z głów. Zostaliśmy zakwaterowani w koszarach. Bardzo miło wspominamy naprawdę ten tydzień. Żołnierze bardzo pilnowali tutaj i dbali o morale. Mieli swoje prywatne zoo. Żołnierze codziennie rano budzili nas pięknie grając. Mieliśmy 3 wycieczki. Pierwsza to była do 5 wodospadów okolicznych. Pamiętam, przy pierwszym wodospadzie to chcieliśmy dla ochłody tak wejść, żeby sobie nogi zmoczyć, przy czym woda okazała się jak grzana. Drugi nosił nazwę Welon Panny Młodej. Rzeczywiście woda spadała takim wąskim, płaskim strumieniem z wysokości kilkudziesięciu metrów. Przy trzecim wodospadzie, z tego co pamiętam, kąpaliśmy się. Nie zapomnę, jak jeden nasz kolega uczył się jeździć na nartach wodnych.
Razy sztuka, oj, piękny finał, piękny finał.
Do południa mieliśmy koncerty w szkołach. Jeszcze nie widziałam nigdy takiej masy przemiłych, tulących się do nas dzieciaczków, którym się tak to podobało wszystko. Były nam tak wdzięczne te dzieci, po prostu tylko dlatego, że przyjechaliśmy tam i tańczyliśmy dla nich.
Codziennie nas obdarowywali jakimiś wypiekami czy jakimiś drobnymi, zrobionymi przez siebie prezencikami. No i właśnie któregoś dnia zostały nam na szyję zarzucone koraliki z makaronu pomalowanego plakatówkami. No i można sobie wyobrazić, co na tych białych koszulach, spocone ciała, jak te plakatówki się zachowały. Entuzjazm, <laughs> jaki panował na koncertach, to nie zapomnimy. Udało się naprawdę nam rozdać, nie wiem, dziesiątki, setki autografów. Tutaj trzeba przyznać, że nasz akordeon, skrzypce i inne instrumenty, jakie z nami jechały, były zagłuszane piskiem dziewczyn szalejących na widok naszych blondynów.
Paweł, uciekamy stąd! Szybko!
Robert do panu wychodzi. I co się dzieje?
Także pani Marta miała swojego stosownego wielbiciela. Furorę, szczególnie wśród naszych panów, wzbudzały Brazylijki, które w strojach rewiowych, a raczej w ich braku, <laughs> naprawdę było to coś wspaniałego oglądać ruchy bioder tych dziewczyn dwa razy szybsze niż ruchy bioder Europejek. Na pewno zdjęcia, które zostały wtedy zrobione, należą do najpiękniejszych, a już na pewno do najbardziej kolorowych.
Ja ich też nigdy nie zapomnę. To jest najlepsze, co mnie w życiu spotkało.
Gdy serca nas połączy, gdy cel wspólny nas jednoczy, to przyjaźni szlak poprowadzi nas przez życie. Połączmy serca w jeden przyjacielski krąg, oddajmy innym silny uścisk naszych rąk, by ramię w ramię w długą drogę razem iść, miłości i przyjaźni.